Dzień dobry.
네 말해.
Raj dla dzieci. Damy?
엄마 무서워.
Dzień dobry.
문이 닫혔어.
Dzień dobry. Dzień dobry.
네 말해.
Dzisiaj witam się z wami z windy. Idziemy właśnie do przedszkola. Aktualnie jest minus 6, odczuwalne jakieś minus 13. No i później będę jechała do supermarketu, takiego większego na zakupy, więc zabieram was ze sobą. Przez ostatni tydzień padał u nas śnieg.
애기 거야. 엄마 애기 있는데 옆에요?
Jeszcze nie będziemy robić śnieżek, bo zmokną ci rękawiczki, a idziemy do przedszkola, żebyś nie zmarzła, wiesz? A jak widzicie, są jeszcze pozostałości śniegu,
Nie.
bo codziennie padało tak, że nawet dostawaliśmy kilka razy dziennie po kilka alertów, właśnie, żeby uważać na drogach, bo ślisko i tak dalej. O, więc zima jeszcze u nas jest. A tutaj mój króliczek słodki Jasmine. Dzień dobry. <laughs> Idziemy? Tak więc my idziemy do przedszkola.
다 왔다.
Ej, dotarliśmy.
엄마 이거 봐봐.
O.
이거 하나.
Ja właśnie przyszłam kupić sobie kawkę i naprzeciwko, czyli w sumie na moim osiedlu jest jakaś przeprowadzka. Ktoś się akurat wyprowadza. Jak widzicie, wróciłam do domu. Włączam właśnie telewizor i będę oglądać na YouTubie jakieś gameplaye, które wczoraj wyszły. I oczywiście biorę się za śniadanko. Ostatnio kupiłam sobie taką granolę czekoladową w paryskiej bagiecie i powiem Wam, że jest całkiem dobra. Można sobie taką granolę dodać do mleka, do sałatki jakiejś czy do jogurtu. Ja mam właśnie w lodówce <clears throat> resztki jogurtu, to sobie z jogurtem zjem. No i oczywiście kawka.
W ogóle chciałam się pochwalić, że moja monstera, tą, którą Jasmine z przedszkola przyniosła, w dalszym ciągu żyje, ma się dobrze i nawet tutaj nowy listek wypuściła, więc nie jest źle, jak myślałam. I cieszę się z tego, że udało mi się nie ukatrupić tej roślinki. Ja właśnie lecę na przystanek autobusowy i jadę do iMartu. Chciałam iść ogólnie do Hanaromaty, ale że muszę wejść do apteki i kupić Bepanthen, który wiem, że będzie tam w aptece, no to niestety muszę pojechać na zakupy tam, bo niestety tego kremu nigdzie tutaj w aptekach nie ma, więc lecę. Raj dla dzieci. Hacuping, jakiś breloczek. Chcę coś dla Jasmine wziąć właśnie z tego. Chyba taką kulę i wezmę, gdzie są do zdobycia jakieś postacie, bo jest jeszcze coś takiego i coś takiego. To ciekawą nie zabawkę, a książeczkę magnetyczną, że można ubierać właśnie laleczki. Pamiętam, że kiedyś u nas w Polsce też takie były.
Jest tego tutaj pełno. I zjeżdżamy na dół. Wzięłam Jasmine jedną piżamkę, dobrałam i jedziemy na zakupy spożywcze. Zestawy na Seollal już powoli są wystawiane. Tutaj macie z szynką jakąś, jakiś olej czy coś. Chlebek testowy weźmiemy. Ja sobie wezmę taką herbatkę mango z rumiankiem. Zobaczymy, czy będzie dobra. Oczywiście masełko. Zakupki zrobiłam. Nie kupiłam dużo rzeczy, bo wiadomo, bym tego nie przytargała do domu bez samochodu. Najwyżej sobie przez internet coś tam jeszcze domówię, co potrzebne. Wracam do domu i robię sobie jakiś obiadek. Właśnie mi jeden autobus uciekł, więc trzeba czekać na kolejny. No. Dobrze, że tutaj akurat mam dwa, które dojeżdżają do mojego domu. Podziwiam tego pana, że pracuje na takiej wysokości. Ja bym się bała. Dobra, ja jestem już w domu, jak widzicie. Pokażę Wam zaraz, co kupiłam, bo w sklepie było mi ciężko samej tak nagrywać, jak nie ma ze mną męża. <laughs> To nie ma kto pchać wózka, więc w sklepie za dużo Wam nie pokazałam, więc teraz to zrobię. I jak Wam pokażę, co kupiłam, to biorę się za mycie ryżu, wstawienie ryżu i robienie sobie obiadu. Najpierw zacznę od tego, co mam w plecaku, bo do plecaka też co nieco napakowałam. Herbatkę, którą Wam już pokazywałam w sklepie. A zaraz ją spróbuję i zobaczę, czy będzie dobra. Mango z rumiankiem. Dla Jasmine też takie piciu z Kecitinipi. Ten Ten ludzik nazywa się Malangping, jak dobrze pamiętam, bo tych stworków jest naprawdę dużo. Kieci Teeny Ping mogę porównać trochę do Pokemonów, bo też tam łapią właśnie te stworki i tak dalej, także koreańska wersja Pokemonów. Dalej mamy taką cukinię. Będzie mi potrzebna na jutro albo na sobotę, zależy kiedy będę robić placki. Jeszcze kawałek czego? Cukinii w lodówce, ale to właśnie do obiadu dzisiaj będę potrzebować. Tofu, zestaw dla naszej Dzidzi do obcinania paznokci. Dla Jasmine dobrałam oczywiście piżamkę. Taką niespodziankę dla Jasmine. Zobaczymy właśnie jakiego stworka ludzika będzie miała. Cebulka, dymka właśnie do placków będzie mi potrzebna. Wzięłam chusteczki nawilżane, tym razem z Pokemonami. Mięsko właśnie na dzisiaj, na obiad. Chlebek tostowy. Ketchup tym razem z Heinza, bo zawsze biorę ten koreański ketchup i on jest naprawdę dobry, fajny, mi bardzo smakuje, ale że był na promocji ten ketchup, no to ten wzięłam. Oczywiście masełko, banany. Nie było bananów z Chiquity, z firmy Chiquita, które ja lubię, bo są słodkie. A tych nie znam, więc nie brałam całej kiści jakby, tylko akurat w takim opakowaniu. I tutaj są 3 banany, więc zobaczę, czy będą dobre. No i oczywiście mandarynki tu jest ile? Prawie 1,5 kilo mandarynek. Wiadomo, sama pięciokilowego kartona bym nie wzięła. Muszę poczekać, aż mąż będzie miał <coughs> wolne, żeby kupić większe opakowanie właśnie mandarynek. Na rzecz to właśnie Bepanthen dla Jasmine, bo Jasmine ma tutaj wokół ust ma bardzo delikatną skórę, a że właśnie przy takich temperaturach jej bardzo tutaj, mimo smarowania różnymi, wiecie, kremami i tak dalej, to szybko się wysusza, a używaliśmy Bepanthen. Więc wiemy, że akurat wokół ust u niej to działa. Opakuję do lodówki to, co trzeba do lodówki i będziemy robić obiad.
Jasmin, mama ma dla ciebie prezent. Chcesz zobaczyć?
네.
Proszę.
우와, 이거 하츄핑이야?
Otworzymy razem?
나는 야야핑 나와 좋겠다.
Otwieramy?
엄마 무서워. 이거 우리 선물이야. 엄마 우리 열을게요.
Mama otworzy, ok?
엄마 열어봐.
Otwieraj.
응.
힘내요. 힘내요.
엄마 껍질, 하나 굽었다?
Dawaj, otwieraj, otwieraj.
다섯 개요. 여기 안에 넣어있어, 야야핑. 응, 엄마 열어봐. 우리 좋대. 힘내, 힘내. 어? 야핑인가?
Masz.
어? 여기 있어. 여기 안에 놓여있네?
Najpierw to otwórz, zobaczysz, co będziesz miała w środku.
난 이거 열어.
A najpierw chcę zobaczyć w ogóle, co jest, tak?
응. 나는 이거.
To chcesz?
응.
Kto to jest?
응.
Lalaping?
응. 야야핑 똑같다.
Chciałabyś lalaping?
여기 야야핑 놓여있어.
Nie wiem. Musisz otworzyć i zobaczyć.
여기? 응. 여기 안에. 어, 여기네?
아니. 에? 도아피! 에이, 에이.
Chuaping?
나야핑 나와줬겠네.
Chuaping też jest fajna.
여기요?
Pokaż Chuaping.
와, 도아핑이다. 이거 한번 이거 또 열어보자. 어떻게 열어야 돼?
Musisz zobaczyć. O.
여기 하트핑걸? 하트핑거야.
Szafeczka. Zobacz, czy się da otworzyć.
안 열려. 좋아.
O, zobacz. Co się nie da.
없네. 없네.
No niestety. Lala Ping nie została wylosowana, czyli
엄마, 아무것도 안 돌아가요.
ta postać.
엄마, 아무것도 안 돌아가요.
Może następnym razem się uda.
엄마도 이거는.